Kurna, ręczniczek muszę tam... Jej! Widzowie, dzisiaj specjalnie przygotowałem sobie kakałko, abyśmy razem mogli...
Kawiernany cukiereczek suraka?
Dzi... <laughs> Abyśmy razem mogli popić ten playtime. Eksplozja radości. To co? Yy, przed chwilą Kiemon streamował Poppy u siebie i to mnie zainspirowało absolutnie, żeby samemu to Poppy nagrać. <laughs> Kurwa, no kamerkę mi wypierdala. Dzisiaj ponownie Mateusz mi towarzyszy. Niestety już nie mam tej scenerii zajebistej za sobą. Może mam...
I niestety nie mam, nie mam tam I R L, chociaż mógłbym się zjawić.
Ale dzisiaj nie. Dzisiaj samotne popicie, żeby nie groziło mi pobicie.
Dzisiaj samotne siedzenie w gaciach.
<laughs> Co, że mam ziomka w moich slipach, razem siedzimy, po prostu nie wiem, co ty sugerujesz. Ja nie wiem, jak mam ostrość ustawić, chyba ta kamerka nie obsługuje. A nie, jest! Non-autofocus. <laughs> Dobra. A zatem lecimy. No okej, ale o co chodzi z tym prototypem w końcu?
Do the honors.
Bo nadal nie wiemy jakby do końca i to jest takie... Co jest, kurna? <laughs> Jak się rozjebała? Tego nie pamiętałem. <laughs> Ten po prostu jeb.
Prototype knows we're coming by now.
No, na pewno.
Try to escape? He'll kill you before you ever reach that front door. He's the reason I was trapped in that god-awful case for so long. You have no idea the things he's done. Let me help you kill him. Let me help you save everyone.
No dobra.
We've all seen you, how capable you are.
No problem.
You killed Huggy. You killed Mommy. You freed me. You are perfect for this.
No ale czemu miałem zabić Hagiego?
Nap is coming.
W zasadzie.
He's the final obstacle the prototype has placed against us.
W sensie...
Can't stay here. Keep yourself safe.
<laughs> Keep yourself safe.
Polly will call you.
A, i oni tam lecą, żeby być bezpiecznymi. A nie mogę ich przywołać dźwigienką? No. Wow. Okej. Telefonix. E, którym się go odbierało? A chyba sam się odbierze.
Hey, hey, it's me again.
Okej.
It seems like Poppy explained everything now, and she turned on the dome's backup power.
No. Tak.
Now the plan from here is pretty simple. We need to restore power to the gas production zone. First, go back to the Home Sweet Home building you were just in. You should be able to find a big power cord somewhere around the porch.
Eee.
Grab it and plug it in underneath the statue.
A. Dobra, czyli to, co pikało tutaj. Power cord. To, to, to. A, w ten sposób.
Co to za music? Um, gdzie miałem to dać? Route the power from Home Sweet Home, ale dokąd route? Bo nie, nie skumałem, co on powiedział i trochę tak głupio, ale dobra, to metodą prób i błędów. Do produkcji gazu to chyba tam na dół? To chyba tak... A, no tak, bo pika tu. No to myślisz, że na dole pika? Tak, na dole. Że tutaj? I don't know, maybe. Aha.
Awesome! Look at that!
Dobra.
Remember that generator you turned on inside of Home Sweet Home?
Kurna, nie strasz!
Well, that was a backup generator for just that building. And every building should have one.
Okej.
Now you've just taken Home Sweet Home's backup power and routed it here. We're already halfway done. Hmm, but where to go next? Everywhere is pretty dangerous around here. That playhouse especially. Yuck!
Jak?
So, your best bet is probably the school.
Mm, super.
Catnap usually leaves that place alone.
Mhm.
Sending you the key now.
Dobra, to idziemy do szkoły. Są ferie, więc to brzmi jak absolutnie idealny czas. I powiedział, że daje mi klucz na końcu, a dał mi klucz na początku dialogu. Miałem...
Nie, tylko nie szkoła.
Kurwa jebana! Nie strasz mnie! Ty pojebie głupi!
Przepraszam, chciałem zrobić content.
Takiego kontentu to...
Przepraszam.
To wygląda trochę jak szkoła. Chyba. Czy to jest szkoła? O kurna, to jest szkoła. Jakby to jest horror, dobra. Czek, czek.
Dude, mogę ci coś powiedzieć?
No.
Tak niespoilerowo. Spodziewaj się, że będzie ciężko, bo ja miałem z tym problem akurat.
To mi za dużo nie mówi, ale dzięki. Sorry, się patrzę tak w bok. <laughs> Sorry, widzę, że się patrzę tak w... Co jest? W bok, a nie na was.
Patrzysz się w bok, bo jesteś z boku. <laughs>
Tak, jestem z bokiem, patrzę bokiem. Podobno akurat to jest creepy.
Okay, make this quick. Turn on the generator, leave, and plug the school's power cord into the center. Be careful in there. I don't think I can connect to you on that side of the dome.
No oczywiście, że...
And you won't be alone.
No, to, to się spodziewam.
There's someone else in there too. They're not your...
They not your static. A, bo to było takie coś, dobra. Pewnie, że nie są przyjaźnie nastawieni.
This is Miss Delight speaking. Please excuse the interruption.
O nie.
Students, remain in your seat until the bell has rung. And no going in the halls without a hall pass.
Um. A...
Co to? A to jak krzesło było? Tak. Um, kurna, przestań. Actually, no wiecie, ja rzadko gram w horrory, w których faktycznie się boję, głównie przez to, że pierwszą serię z FNAFa, już ja to mówiłem kilka razy, ale po prostu wiedziałem, co nagrywam, tak? Wiedziałem, co tam będzie. W Poppy Chapter dwa nie wiedziałem, nie oglądałem go wcześniej, ale miałem przyciszone słuchawki. A teraz mam taką zasadę, że nie przyciszam słuchawek w nowych seriach i to jest naprawdę straszne. No bo wiecie, chcę takich autentycznych emocji dla was. Dobra, no ponownie mamy ten sam task, czyli znaleźć dwa generatorki. Powtarzalność jest duża. Ej, wait, znaleźć dwa generatorki, czy one są tutaj? Jeden jest tutaj. A żeby się do niego dostać, to... Rozumiem. O kurda! Co to? Co to było? Ja pierdolę. Um, excuse me? Jakiś pociąg? Pierdolone horrory. Jakiś straszny encounter, evencik, cosik? Nie? Dziwne, nie? Takie straszne dźwięki. Co ja mam tu robić? A! Udawaj, że się nie boisz i wszystko będzie spoko. Udawaj, że się nie boisz randomowych rzeczy i wszystko będzie spoko. Ta gra nie jest straszna. To, że te jakby rzeczy się same dzieją, to wszystko tylko w twojej głowie, Shieldziak. Tak, tak. Aktywujesz tylko power cycka teraz, żeby móc sobie potem otworzyć dostęp do dalszych pomieszczeń. To nic strasznego. Nie takie rzeczy już robiłeś. Przeszedłeś FNAFa Security Breach. Gadasz do siebie. I'm pretty fucking sure, że to choroba psychiczna w jakimś kontekście, ale może też znaczyć, że jesteś całkowicie zdrowy, więc no przesuwać tego nie mam, to już nie jest ten typ zagadki intelektualnej, więc pewnie mam wejść do wenta. Coś od, coś odkurwia. A, chyba wiem co. <laughs> Pewnie mam się cofnąć i tam będą jeszcze jakieś drzwi, które skipnąłem. Bo tu już byłem? Chyba nie. Albo byłem i nie pamiętam. O fu, zwłoki, jakieś bardzo śmieszne muchy. <laughs> Gigantycznie zabawne muchy. Joy, P- proszę się cieszyć. W sensie, chcecie zrobić ze szkoły horror, to nie, nie musicie się starać, bo e, taki ciekawy fakt, żeby mieć horror związany ze szkołą, wystarczy do niej raz pójść. Może dwa. Może pochodzić kilka lat swojego życia. Z trzy, pięć, może kurwa dwanaście i wtedy już macie takie, że no tam się nie chce wracać. Generalnie to mam wrażenie, że z roku na rok nagrywając gameplay Przepraszam. Z roku na rok nagrywając gameplay staję się głupszy. Po prostu. I coraz mniej wiem, co mam robić. I to jest naturalna postać rzeczy, ale nie dla mnie. Ja myślałem, że ja zawsze będę umiał poniekąd grać w gierki. Mm, ee, coś bzyczy.
This is Miss Delight speaking. Please excuse the interruption. Students, remain in your seat until the bell has rung. And no going in the halls without a hall pass.
To już nie grało przypadkiem raz? Jaki jestem kurwa tępy. Jezu! Boję się krzeseł! Taki będzie tytuł odcinka. Krzesła równa się koszmar. Poppy Playtime Chapter trzy, odcinek trzeci. Kurwa nie rozumiem. To może robię źle, a czego nie. Powiem wam szczerze, czasami boję się właśnie otwartej przestrzeni bardziej niż zamknięcia. Bo w zamknięciu chuj, widzę, że coś mi dopadnie, ewentualnie mi nagle dopadnie i chuj. Ale w otwartej przestrzeni, jak widzę, że coś do mnie biegnie, to najbardziej się boję takiego, wiecie, tego, że coś do mnie zapierdala for real. Mmm, twórcy gier albo widzowie szukający gier, wiecie już co, co mi znaleźć za gierkę, żeby mnie najbardziej przestraszyć. Korytarzowy horrorek. Okej, telefon do przyjaciela. Matthew slash Drifcior. Czy możecie mi lekko zaasystować, co mam dalej robić?
Iść dalej, jakby co, ty, gdzie jesteś teraz?
Czekaj.
A widzicie ekran? I gdzie mam iść?
E,
Bo tędy nie przejdę, a tam mam jeden y, taki cusik, jeden ten, a tego drugiego nie mam.
a pokaż. Musisz, musisz znaleźć wejście tam, gdzie jest ten drugi generator.
Że, że tu mam wejść.
Ta kostka zielona. Tak.
No tak.
W skrócie musisz wentować. Among Us? Nie.
Musisz znaleźć wenta.
Aha, tego wenta, którego próbowałem wejść i mi nie zadziałało.
Nie wiem, którym ty... Nie, to nie to, to nie to.
Co to tam zwisa w ogóle? A nie, nic nie zwisa, ja jestem...
Deal to swojej starej... No, przepraszam. <laughs> Przepraszam, puścia.
Czekaj, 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 czekaj. Boże, przestań, Boże, przestań. <laughs> Boże, przestań.
Okej, rozumiem, rozumiem, że cytujesz mnie.
A ter teraz to Somka cytujesz tym, okej, rozumiem, nie?
Okej, fair, fair.
Jakby to...
A, a to nie wiedziałem, sorry.
Kurwa, co to za dźwięki?
Dać ci mały protip? Patrz na sufit, jak wchodzisz do jakiegoś pokoju. Zawsze patrz na sufit.
Tak.
To jest pierwsze, co robię, nie widzowie? Wchodzę do hotelu, pierwsze co robię, nie patrzę, mm, jakie mam feature'y. Ale sufit zajebisty, o. Potem mefiu to będzie wycinał, będzie robił z tego montaż i po prostu <laughs> zrobi coś takiego, że...
Tak, ale pizza zajebista na suficie po prostu.
Ale pizza, ja pizza, Hut sufit edition, o.
Jak zrobić skocze... Jak zrobić skoczną imprezę w Afryce? Przykleić, przykleić jedzenie do sufitu.
Skumałem, Boże, przestań. A tam jest went? A, bez kitu. A to ja chyba wiem, gdzie to może być. Chuja się znasz, frajerze, ja nie wierzę. Jak można być takim ślepym? W trzy dwukropek czterdzieści osiem miał wenta, spojrzał się na niego trzy razy i go nie widział. Unsub, rozumiesz? Unsub. Ja pierdolę działające fortepiany w grach.
Dawaj zagraj y, w F NAF y, Ruin.
Co to było? Tu du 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 tu du.
Animatronik, dawaj animatroników szału.
<laughs> Wysłyszałeś to? I tyle, już. Zepsułem go. <laughs> Napierdalałem w klawisze i go zepsułem.
O.
No, też inna sprawa, widzowie. Często jest takie coś, że ja gadam podczas...
This is Miss Delight speaking. Please excuse the interruption.
Czekaj, może tak, czy y, pani y, szczęśliwa przechodziła przed tobą w ciemności?
Tak.
Tak, przychodziła.
Tu, tutaj. W tym miejscu.
Mhm, tutaj, tak. Y, I czy wiesz, co tu ma zrobić? Bozia y, kontrolę dała? Kontrol?
W sensie...
Kucanie.
Co, o- odejść od tego?
No kurne, ale ja pierdolę, ale to czemu? Ej, dobra, nie, jak Jezu. Znacie mnie w ruinie. Tu, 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 tu. Śpiewam, bo się stresuję.
Wait, I recognize you.
Tak?
Yes, I remember. You used to work here. How are you?
O!
Alive.
O!
Hmm? Barb? Oh. Barb says you're looking for your coworkers.
O nie.
Catnap wouldn't like that you're here. You should leave. For your own safety.
By the way. I you start by the way. Ale by the way to dowiadujemy się teraz takich rzeczy dopiero? No dobra. To w sumie nie najgorszy moment, żeby się tego dowiedzieć. Próbuję się do was patrzeć. Co tam było? Aha. What? Okej, to było dziwne. Nice, to co? Security breach sytuacja? Że zapada się węcik, kiedy nim idziemy? Albo tam się coś spawnuje nagle, żeby mnie przestraszyć, a ja sobie spadam? Nie? No dobra, nie ma źle. Znaczy, mam tam wrócić i wyjść w innym miejscu pewnie, spodziewając się logicznego wyjaśnienia, to pewnie mam iść tam dalej z tym czymś, żeby poznać sekrety tego miejsca. Zostawiliście już suba? O Jezu, głośne. Co jest? Super doładowana ręka. U. A. Fajne. Kurne, jak to świeci. Co jest grane? To rozświetla całe pomieszczenie. Ja chcę się tym pobawić. Jakie super. Po to. Juuu, ale to jest super. Ja pitole. Zajebiste. Dobra, to teraz muszę znaleźć coś, co mam zasilić. Ja pitole, zajebiste, czyli tutaj. Oceniając tą grę w skali od jeden do dziesięciu w tym momencie, pewnie moje jeszcze... Moja opinia się zmieni, ale obecnie powiedziałbym tak, że siódemeczka.
Gameplayowo, Jezus Maria. Gameplayowo mi się podoba. O, kolejny jumpscare? Kicia, coś, jakiś kotek może? Może kolejna nowa postać? Może coś, jakiś jumpscare może? Też by się w sumie przydał. Tu jest ciemno, więc przydałoby się, żeby coś wywaliło, rozświetliło tą ciemność. Memicznie byłoby, gdyby tak się właśnie stało. Ale mamy tutaj kolejnego wenta, więc może to on mi to wyjaśni? Wow, wow, dobra, jest, są kolory, jest fioletowo. Fioletowo, nie? No wywal coś! No wywal mi coś! Emocje!
Not a good listener, are you? You're a lot like the other humans in that way. I wonder if your screams will sound like theirs too. <laughs> I look forward to finding out.
To jest pewnie jakaś... Jak wcześniej była mamusia, to pewnie jest jakaś ciotka, nie? Po prostu. Ona ma dokładnie praktycznie ten sam głos, co, co, co mamusia. Dobra, co mam tu zrobić? Otworzyć to. Do not enter. Ej, w sumie ciekawe, czy to pracownicy zostawili te wszystkie blokady. A, bo ja tu już byłem. Co? Wait, co? Czyli ja mogłem tędy po prostu? Aha. He. Jezu, jakie głupie. <laughs> Czy my musimy po prostu wszystko, gdzie pisze nie wchodzić, otworzyć? Dla zasady, że wszystko, co można rozpierdolić, trzeba rozpierdolić. Wszystko, gdzie nie chcesz wchodzić, musisz wejść. Jak urbexowcy trochę, nie? Tylko że oni nie rozpierdalają rzeczy, a po prostu w miarę się słuchają zasad. Ale dawno nie używaliśmy tej mechaniki, co? Takiej typowej mechaniki prądu. Trochę czasu minęło, od kiedy ją ostatni raz używałem. Coś pika, coś jest czerwone, jest ciemno. O kurwa, czym ty jesteś? Ja pierdolę. A, a bo ona ma mnie gonić, czy coś. O kurwa. Ła! <laughs> O kurwa, świetne. Najlepszy cytat ze wszystkich serii, jaki miałem, nie? A bo to, a bo to ma mnie gonić.
E,
<laughs>
dać ci ciekawostkę, tam miałeś do zebrania zieloną kostkę.
A, really?
Ale ona mnie teraz goni, czy soundtrack jest dla zasady? Zielona kostka do zebrania. Gdzie? Już tak sobie prześledźmy trasę, którą pobiegniemy, co? Taki jest plan.
E, jak już zrobisz ten generator i się pojawi ta pani, to dopiero się pojawia zielona kostka.
A, w ogóle nie klikałem tego, o, ona tu była, ja tego nie kliknąłem. E, dobra, weźmy wczytajmy checkpointa, jeżeli to nic nie zepsuje, bo chcę sobie bez tej muzyki strasznej mieć taki experience for real. No właśnie, jeszcze w tej strasznej atmosferze. Well fuck. Tak chyba nie powinno być. O shit. E, no nie, czy ja zbagowałem grę wczytując save'a jak normalny gracz? Dobra, może to się otworzy.
Hello, students. Find my sisters and I to learn facts across a variety of subjects. Press my button to hear some facts on anatomy. Did you know that there are sixty thousand miles of blood vessels in the human body? For comparison, the Earth around the equator is almost twenty-five thousand miles. The smallest bone in your body is the stapes in your ear. Still, damage it and you risk losing your hearing. Want to learn more about human organs? Pay close attention in class.
Tak.
Find my sisters and I to learn.
Okej. Creepy enough. E, nice. Okej. Mogę ci aktywować, księżniczko? Rozumiem, że miałem wyjść wentem, tak? Aha! Póki się na nią patrzę, to ona nie wyskakuje? Okej, to ma sens. S C P. E... No fuck. Not funny. Oh fuck, not funny. Oh shit, not funny e anymore. Oh shit, that was not a good uh, idea, yeah. E, Okej, that's very not good idea. Na przykład, czy słyszałaś może o takiej grze jak Spierdalaj stąd, bo dostaniesz w ryj linijką? Nie? Ja też nie, ale chyba właśnie ją wymyśliłem. Co ty na to? Zagrajmy w to. Chodź no, podejdź, podejdź, podejdź. Jeszcze trochę. Ło kurwa, ale nie teraz, przecież patrzyłem na ciebie. Ściero. O mój Boże, ja pierdolę, to będzie trudne, bo będzie wymagało nie dość, że lefreksu. Czy ona błądzi, bo jest głupia? O fuck, to jest problem teraz, bo ja nie wiem. Jesteś tu? Kurwa, jeszcze zniknęła. No nieśmieszne. Gdzie ona jest? No nieśmieszne, chcę ją widzieć. Halo, tu się... A, tu się pojawiła kostka. No serio. Yy, gdzieś ten węcik był, ale gdzie to nie wiem, pewnie ona go broni, nie? Mogę ją tu zamknąć, jeżeli ona tam jest? A, no to...
Proszę, powiedzcie, że jej się path tracking zepsuł. O jak dobrze, o jak świetnie. Łap się tego i do góry, dobrze. E, niedobrze, to nie ten węcik. Well shit. Jaka fatalna nauczycielka. Pedagogicznie, co powiem ci, no... O ja pitole, i ona teraz to może być. Albo nie. Jeżeli jej się path tracking zepsuł, to nie. Dobra, mam farta, nie? Dobra, czyli to tu miałem włożyć. Przy okazji to ogarnąłem. Iś? Dobra, iś. Wygrywanie przez bugi gry jest fajne. Eee... O kurwa, myślałem, że tam coś stoi. Ja pierdzielę. Mi włosy na klacie dęba stanęły, nie? Jakieś tam mam. Mm. Mm, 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 mm. Śmiej się, śmiej. Może tak miało być, że miałaś tam utknąć. Może to na tym polegało trochę, żeby mi ułatwić. A pewnie się zaraz zrespawnuje gdzieś indziej i chuj mi w dupę. Mhm. I teraz mam coś mówić, tak? Jako youtuber powinien teraz komentować. A co ja mam kurwa powiedzieć? No, godzina zabawy, godzina świetnej zabawy w Poppy Playtime Chapter trzeci.
Jako youtuber powinieneś powiedzieć, zapraszamy na nasz serwer Poddasze Gamerów.
He wouldn't get it.
O, zapraszamy na nasz serwer Poddasze Gamerów D S H. Nie macie z kim grać? Ja też nie, ale możecie znaleźć kolegę na poddaszu Gamerów D S H. Już teraz.
Krzysztofie, cofnij się do tej jebanej komody.
Komody? Tu?
Tam, gdzie była przy drzwiach.
O tym mówisz?
Pociągnij.
Wiedziałem to. Ta, widzowie, bo generalnie zaraz yy, na poddaszu Gamerów D S H, który macie teraz bić, yy, gramy w S C P S L. Ja muszę być przygotowany. Kurna, proszę, kurna, proszę, kurna, proszę, co? Czemu to się tam świeci? Dobra, niech się świeci, wywalone. Gdzie mam iść? Ja pitole. O Jezus. O Jezus. Wesoło. W sumie to nie wesoło. O Jezu, dwa? Szybko! Mamy to. O ja pierdolę, co to jest? Słucham? Excuse me? Co kurna? Czyli tu się będziemy dzielić energią tak troszku. Pomiędzy różne aspekty gry. Powiem tak, jeżeli ona by mi się nie zbagowała i dalej by tu chodziła, rip, moja ręka byłaby spocona. A teraz mam w zasadzie jej połowę tych emocji, jak mam być szczery. Eee, w sensie jakbym mógł to zamknąć. Może ona się tam już nie zrespi, ale wolę być uważny. Ech, połowy tych emocji, w sensie takie powiedzmy trochę powyżej połowy. O Jezu, co?
No, dawaj. Ojeju. Miły korytarzyk. O ja! Już takie coś widziałem! Ja pierdolę! Się wypierdoliłaś. Déjà vu małe, nie? Coś tego? Ale mi falsecik wyleciał, jak ją zgniotłem.
I'm Hoppy Hop.
I'm happy up. Ja pitole. No ręce się spociły, fajnie. Jest fun. Każdy level się tak kończy? Takim korytarzykiem?
I'm Hoppy Hopscotch. Wanna try hopping to the moon with me?
Nie podskoczę z tobą do księżyca, jestem za gruby. Equipment required, że co, że mam zmienić łapę na dwójkę? Nie? Mam, mam w ogóle dwójkę? Bo tak... Okej, to co? Jak wam się podobał powrót do szkoły w ferie? Mi bardzo, bardzo serdecznie. Nigdy nie widziałem takiej świetnej nauczycielki od biologii. To co? To do następnego odcinka. W następnym odcinku podskoczymy z hopskoczem do księżyca być może, albo zrobimy coś jeszcze innego. Pewnie spotkamy Kicie, bo z tego co widziałem na społeczności Steama, bo mi się raz pokazało, to Kicia zrobi taką śmieszną twarz, a może nie, może to była tylko grafika edytowana w Photoshopie, kto wie. No, to do zobaczenia w następnym. Yy, I co? Ja lecę grać w S C P i potem montować ten odcinek. Także siema, wbijcie na piwnicę ekipy D S H albo na poddasze gamerów D S H, a po wycięte klipy z tego odcinka zapraszam was na Dasho Videos. Do zobaczenia w następnym i cześć. I'm Hoppy Hopscotch. Chcesz spróbować podskoczyć ze mną do księżyca?